Aga Celesty, terapeuta holistyczny, doradca życiowy. Jutro pełnia, wyjątkowa pełnia z zaćmieniem. I tutaj już Wam powiem zaraz więcej, bo pełnia zaczyna się 7:45 i po prostu zaczyna też taki korytarz zaćmień. Jest to czas mocny, wyjątkowy, takiego przełomu, transformacji. I to jest właśnie to, że już możecie odczuwać tą pełnię. I znowu tak gdzieś nawet od 3 dni, albo nawet dłużej. Ja bym powiedziała, że nawet od poprzedniego weekendu. Możecie również czuć to zaćmienie już praktycznie od ponad 2 tygodni. Czym to się objawia? No właśnie, to są różnego rodzaju takie niepewności, czasem lęki, problemy ze spaniem. Tutaj też w czasie tej pełni możecie wstawać troszeczkę zmęczeni, tak? Zresztą w ogóle teraz w tym czasie się tak bardzo mocno pojawiają jakieś takie jeszcze aspekty trudne, szczególnie, że ta pełnia będzie w Pannie. I tak jak mówimy od pełni do nowiu, czyli od tego piątku jeszcze 2 tygodnie zobaczymy, jakie macie wyzwania, jak sobie poradzić z tym czasem, z tą energetyką, bo to jest to właśnie, czym zajmujemy się w tym nagraniu. Określamy ten czasookres, który jakby wyznacza nam pełnia do nowiu lub nów do pełni. Ja tutaj jeszcze, zanim przejdę dalej, chciałam bardzo podziękować i w ogóle tym wszystkim wspaniałym osobom, z którymi miło spędziliśmy czas na targach, zarówno Zdrowie bez leków w Katowicach w ten weekend, co był, jak i również w Kielcach. I też tutaj, jeżeli jeszcze komuś nie odpisałam na jakieś wiadomości, dajcie mi jeszcze chwilkę, ale jeżeli nie do końca tygodnia nie odpiszę, to bardzo proszę, upomnijcie się. Upomnijcie się o to, co tam rozmawialiśmy, o to, co jeszcze, na co czekacie. I tak samo tutaj z Państwem, jeżeli jeszcze komuś coś nie wysłałam, jakichś informacji lub jeszcze nie dobrałam pierścienia, lub tam nie odpowiedziałam w sprawie sesji, to też bardzo proszę się upomnijcie. No jesteśmy teraz w akuratnej pannie, tak? Także tutaj wszelkie Wasze niedociągnięcia, wszelkie, czy właśnie moje, <laughs> czy wszelkie takie różne kwestie jeszcze się nam będą przypominać, odsłaniać. I to jest też tak, jak rozmawiamy teraz ostatnio na sesjach. Dobrze, okej, 4 ostatnie lata bardzo dużo wywaliły na powierzchnię, tak to nazwijmy, tak? Ja zawsze mówię trupy z szafy i szambo, które wywala. I to jest taki kolejny moment przełomowy, bo Co robi to zaćmienie? To jest coś takiego, że po prostu to zaćmienie się Wam, mówimy, że jak jest zaćmienie, no to po prostu pewne rzeczy się tutaj przykrywają. Jeszcze będzie w sobotę dodatkowo retrogradacja Merkurego, czyli znowu, jeżeli chcecie uzyskać jakąś prawdę, jeżeli chcecie prowadzić jakieś ważne rozmowy albo podpisywać ważne kontrakty, to się poważnie zastanówcie i tak samo zastanówcie się też nad słowami, które gdzieś od kogoś słyszycie, dlatego że możecie je w jakimś sensie źle zinterpretować, tak? No bo tutaj jest po prostu zamieszanie i tak to może wychodzić. No i właśnie, czyli mamy znowu, patrząc w tym sensie, co nam daje to zaćmienie w czasie pełni, to pełne zaćmienie. Ono powoduje, że tak jakby macie mocne, tak już mówiłam, zmiany, zakłócenia, rozbicia, ale też taki przełom, ale właśnie to też takie, że na przykład wyobraźcie sobie, coś starego się odsłania, czyli powiedzmy mieliśmy jakąś, już mówię teraz bardzo ogólnie, starożytną cywilizację i nagle odpada mur, pokazuje się jakaś mozaika, która pokazuje zupełnie coś innego niż was na przykład uczyli w szkole, tak? Czyli czy na przykład gdzieś są jakieś ruchy tektoniczne, czy pęka ziemia i nagle pokazuje się coś, odkrywa, o czym też nikt nie miał pojęcia. I tak samo w waszym życiu, tak? Albo gdzieś jakieś rzeczy rodzinne jeszcze mogą wyjść, albo też <clears throat> jakieś wasze niedociągnięcia, które były przyklepane, zaklepane, jak to się mówi, no i po prostu, no niestety, ale taki ostatni czas zakończania różnego rodzaju zaległości was tutaj czeka. Także słuchajcie, weźcie się, wylogujcie, jak to się mówi tutaj, poza chaosem, tak? No i zwróćcie uwagę właśnie na szczegóły w waszych różnego rodzaju działaniach. Zastanówcie się, co jeszcze w ostatnich latach jeszcze nie dokończyliście, co jeszcze macie jakieś takie drobiazgi, które mogłyby na was niekoniecznie pozytywnie wpłynąć lub na wasze światło. Po prostu sobie to podokończajcie. I też zróbcie sobie jakieś znowu porządki. Ja wiem, że porządki się robi na nów, ale w tym wypadku od pełni do nowiu właśnie mimo wszystko to zróbcie. Dajcie sobie też czas znowu na zastanowienie. Niby takie nostalgiczne zastanawiania się mamy bardziej na nowiu niż na pełni, ale znowu weźcie pod uwagę wszystkie te pytania, które zadawaliście sobie, które Wam dałam podczas poprzednich nagrań z ostatnich 3-4 miesięcy. Wiem, że to chwila jest, ale te takie, co jest od grudnia do teraz, bo tu macie tak jakby kolejny etap podsumowań. Czyli macie po prostu tak, <clears throat> z kim coś robię, po co to robię, dlaczego to robię, co mi to daje, jak to mówimy, czy warto, czy się opłaca, tak? I to jest wszystko i w zakresie takim Jak my to mówimy, i zawodowym, i prywatnym, i rodzinnym, tak? Bo jest dużo rzeczy, które tak samo, no zresztą słuchajcie, no już niedługo jesteśmy, teraz jesteśmy już trochę w rybach, potem tutaj wszystkiego najlepszego dla rybek oczywiście, tak? Za chwilę przechodzimy do barana, no i tu macie to ja, tak? Czyli to, co Was reprezentuje, Wasze wnętrze, co de facto jest dla Was ważne, co stanowi, że jesteście tym, kim jesteście, kto, że tak powiem, Was tutaj będzie jakby też wspomagał, albo właśnie znowu powodował, że jesteście w tym miejscu, gdzie jesteście. I przede wszystkim przy kim macie tą, znowu wracamy do tematu radość życia. Co jeszcze w tą pełnię jako taką i najbliższe 2 tygodnie? Słuchajcie, dajcie sobie też czas na odpoczynek, na przyjrzenie się zdrowiu. Idzie lato, idzie wiosna. Zwróćcie uwagę teraz właśnie na diety, na to, co spożywacie, jakie tam suplementy, czego lepiej nie brać, bo tak jak przypominam, tutaj jest osobne nagranie w tym aspekcie, no i tam będziemy jeszcze te nagrania dodatkowe robić. W tym właśnie i do rzeczy, i konkluzje, czyli na co uważamy. No i teraz tak, tak jak mówimy, zwracamy uwagę na zdrowie, może nawet warto jakieś badania sobie zrobić, przyjrzeć się jakimś dolegliwościom, które trwają dłużej, iść do masażysty, do osteopaty. No tutaj jak coś wiadomo, my zawsze też patrzymy energetycznie, tak, układamy, ale wiadomo, na sesjach, tak, ale jeżeli wiadomo, coś tam w ciele macie za mocno, no to wiadomo, że są tutaj potrzebne jakieś ingerencje też już bezpośrednio z zewnątrz. No i tak jak mówimy, sana sanus, czyli zdrowie. No i w ogóle zastanówmy się, na czym nam zależy. No właśnie, gdzie jesteśmy, co robimy, z kim, po co i w jakim celu. No to macie tak do szerszego zrozumienia. No właśnie. No i teraz tak, w związku z tym, tak jak mówię, tym baranem, czyli jakie mamy priorytety, jakie mamy rzeczy takie ważne tylko dla nas, co chcielibyśmy jeszcze tak definitywnie zakończyć, a co z tą wiosną chcielibyśmy rozpocząć, tak? Czyli już mamy tutaj te pąki na drzewach, co będzie naszym pąkiem, co będzie naszą kreacją, w jakim kierunku jeszcze idziemy. Wiem, też sprawdzamy to na sesjach, też macie tutaj różne już wytyczne w tych zakresach, tak? Ale tak jak mówię, osoby, które przychodzą do mnie, czy też większość Was tu na tym kanale ma też niesamowitą intuicję, także ja to tak najczęściej tylko coś tam potwierdzam albo podbijam, także działajcie. Tradycyjnie sobie wyciągniemy mudrę.
I karty i w ogóle sobie zobaczymy, co tutaj jeszcze na ten czas z takich ważniejszych rzeczy. Ale co jest takie jeszcze ważne w tym momencie? Właśnie idźcie sobie na saunę, idźcie sobie na basen, tak po prostu pobądźcie ze swoim ciałem, dajcie odpocząć swojemu ciału. Także jakoś szczególnie jutro, pojutrze, w ogóle w ten weekend nie przemęczajcie się, po prostu dajcie mu taki, jak to się mówi, spa, dajcie mu to wszystko, co będzie takim po prostu ukojeniem dla waszego ciała. Także tutaj jeszcze a propos tego zdrowia, spróbujcie się wyspać, nawet jak ta noc będzie ciężka, to sobie dośpijcie też w trakcie dnia i w ogóle słuchajcie, nie przejmujcie tym, że dosypiacie w trakcie dnia, bo mówię, teraz jest bardzo duża specyfika i pamiętajcie, że wasz organizm jak odreagowywuje, to właśnie regeneruje się poprzez sen. Tutaj też nie zapominajcie o oddechu, także w ten weekend posiedźcie sobie właśnie na słoneczku, weźcie sobie właśnie ten oddech, niech po prostu to światło dotrze do każdej komórki waszego ciała. Te osoby, które uczyliśmy się na sesjach, na kursach, też wiecie, jak to robić. Przypominam Wam o wykorzystaniu kolorów, wykorzystaniu olejków, przede wszystkim wykorzystaniu naszych pierścieni tensorowych. Tutaj akurat mam ten nasz przedostatni. Tutaj mamy Jamiesta. Już niedługo, oficjalnie, już niedługo, bo czekamy jeszcze na jeden układ planet i fazy tutaj, będzie już dostępny ten nowszy. On jest ciut większy od naszego Jamiesta Christos. On ma też niesamowite tutaj połączenie. No niektórzy mówią, że dodatkowo jeszcze jest na obfitość. No tak, no bo jeżeli mamy połączenie z górą, właściwe połączenie, to wtedy idą za tym wszystkie inne kwestie, tak? Bo jesteśmy w przepływie, jesteśmy w dobrostanie. No i dobrze, popatrzymy sobie tutaj właśnie jeszcze na mudrę. Mamy tak, aha, i jeszcze jakby coś, bo też mnie pytacie, jak coś to piszcie do mnie na WhatsApp w sprawie pierścieni, ewentualnie ostatecznie SMS-a, ale będę znowu troszkę poza zasięgiem, więc też bardzo proszę wiadomość tam na Facebooka, na WhatsAppa, na ten numer 604 57 604 579 587, bo tutaj telefonów raczej, tak jak mówię, tu może być różnie, nawet mogę nie wiedzieć, że dzwoniliście. No i teraz tak, leczenie. Niech tak będzie. I słuchajcie, właśnie to jest niesamowite. Tej mudry myśmy jeszcze nie wyciągali i akurat mamy pannę, tak? Czyli mamy tutaj strefę zdrowia, strefę takich zupełnie w innych trybach. No i mamy tak, otwieram się na kosmiczne światło, na uniwersalną miłość, na siłę, która przynosi uzdrowienie i radość. Czyli mamy temat uzdrowienia i radości. No i teraz słuchajcie, ta mudra jest trochę skomplikowana. Jeszcze jej nie robiłam, przyznaję się. Czyli co?
Palec wskazujący, nie, tutaj mamy tak, palec wskazujący prawej ręki łączymy z palcem, teraz żebym nie pomyliła, palec wskazujący, no słuchajcie, czasem to jest takie trudne, tak, ale może niby się zdaje, że łatwe, ale trudne. Łączymy z palcem środkowym, czyli palec wskazujący prawej ręki łączymy z palcem środkowym lewej ręki, po czym znowu palec wskazujący lewej ręki analogicznie łączymy z palcem środkowym prawej ręki. Tak, z palcem środkowym prawej ręki. I teraz jeszcze, ale jakimś cudem, no i ciekawe jak to jest zrobione, mały palec, tu sobie staramy się utrzymać to połączenie, mały palec łączymy z, no nie jest to proste, z małym palcem. I kciuki mają iść jeszcze na bok, także ta mudra jest taka, no chyba najtrudniejsza z tych, co do tej pory robiliśmy. Oczywiście trzymamy sobie ją tutaj na poziomie serca, ewentualnie jeszcze nad głową. Nie wiem, ja ją tak czuję bardziej nad głową, może to jest też tutaj jakieś dodatkowe uruchomienie przepływów, ewentualnie tutaj przy dolnym tantien. Zresztą w ogóle trzymajcie go na wszystkich trzech tutaj poziomach, tak? Bo widzę, że to też jest takie, no tak, no tak. No mogłabym powiedzieć adekwatne i akuratne. Także słuchajcie, taka mudra. I ta mudra jest bardzo pomocna tutaj i w przypadkach reumatyzmu, artretyzmu, zapaleń i wszelkiego rodzaju bóli. Jeśli dolegliwość jest chroniczna, praktykujcie tę mudrę 4 razy dziennie przez mniej więcej 10 minut. No to jest tak troszeczkę intensywnie, ale pamiętajcie, że są właśnie te połączenia, że właśnie ta tak zwana, że to jest ta joga małych palców i że tutaj każdy organ jest połączony, że tu jest to połączenie i energetyczne, tak? Tak jak my na przykład regulujemy sobie czakry, to automatycznie, czyli te punkty energetyczne w ciele, te główne, to automatycznie każda czakra jest połączona zarówno z waszymi organami, tak jak na przykład splot słoneczny macie i z woreczkiem żółciowym, tutaj między innymi połączone, tak, no serce wiadomo, to po prostu to wszystko potem wpływa też na pracę waszych organów, tak. No i no właśnie, wyobraźcie sobie, że jesteście pięknym kwiatem, otwórzcie się na światło, czyli akurat zobaczcie, bardzo fajne uzupełnienie do tego spędzania czasu na słońcu. No słuchajcie, jeżeli nie będziecie mieć słońca, bo tak raz się chmurzy, raz nie, to po prostu nawet weźcie, zapalcie jakąś lampę, przymknijcie oczy, zwizualizujcie, że wyobraźcie sobie, że to jest właśnie wasze słońce.
I tutaj mamy, poczujcie właśnie ciepło światła, budzi ono wszystkie komórki, sprawia, że wasze atomy tańczą, śpiewają w zależności od potrzeb. No właśnie, wysyłajcie te wiązki światła z kolorem. Popatrzcie, jak to się fajnie tutaj zgrywa. No, ja Wam proponuję najczęściej tutaj ten złoty kolor, ten taki, jak to się mówi, leczniczo-transformacyjny, bo to zawsze tak jak się uczymy, to mówimy, jeżeli coś usuwamy, rozpuszczamy, to zapełniamy to miejsce zupełnie czymś innym. Zobaczmy jeszcze, co tutaj do Waszego rozwoju duchowego, co się nam tutaj pojawia. I tutaj mamy piękne, jeszcze tutaj, no właśnie, zobaczcie, jakaś taka twórczość, kreacja z takiego wyższego poziomu. No ale mamy jeszcze Neptuna, także to może jeszcze sprzyjać jakimś takim artystycznym aspektom. No mamy bardzo fajna tutaj, słuchajcie, karta Hochzeit, tak? Tu mamy akurat wesele, ślub, ale to jest też tak jakby zakończenie symboliczne jakichś takich pewnych rzeczy długotrwałych, tak? Albo właśnie takie ukoronowanie, podsumowanie czegoś, no i tak jak my z ostatnich 5 lat, słuchajcie, bo to tak akurat to 5 lat jest takie dość mocne, znamienne. Wiele osób właśnie już się nam tutaj, jak to mówimy, obudziło, a same mówiły właśnie, że się obudziły, że temat C19, tak to nazwijmy, też bardzo dużo zmienił w ich życiu i widzą coraz więcej. Także to, co powiedziałam kiedyś, że prawda będzie wychodziła, no to właśnie tak się zadziewa. I też się mnie pytacie, co na marzec. Słuchajcie, ja tak się ciągle waham, czy robić osobne nagranie na marzec, bo właściwie jak my mamy te 2 tygodnie od pełni do nowiu, od nowiu do pełni, to mamy praktycznie cały marzec. I to nam fajnie to tutaj ujmuje. No, zobaczmy tutaj dalej, co ewentualnie to, co mówiliście, to pytanie, co na świecie. No, takie dość mocne. Już zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Wyciągam kolejną. No właśnie, słuchajcie, już patrzymy. No tu też jest taka mocna symbolika, bo tak, mamy tutaj ziemię. Czyli tak znowu pewne osoby wracają do przyrody, wracają do siebie, wracają do tego wszystkiego, co no, daje im pewien rodzaj ukojenia. Potem macie coś takiego bardzo, bardzo mocnego, czyli tak może być jakby laska wbita w, jakby to powiedzieć, tak jak ktoś jak to się mówi, przekuwa ziemię, a potem jest małe trzęsienie, tak? No różnie tu może być, tak jak mówię, cały czas nam w tym roku, że tak powiem, no jest tutaj jakieś prawdopodobieństwo właśnie jakichś pęknięć ziemi, jakichś trzęsień, jakichś... Zresztą słuchajcie, też jak ostatnio o tym mówiłam, to było trzęsienie, w ogóle jakieś mini trzęsienie na Śląsku, więc to też taka ciekawostka, około 5 w skali Richtera, no ale to na Śląsku to jest trochę inaczej, to wiemy, że tam są te różnego rodzaju tąpnięcia. Natomiast faktycznie no, jest struktura geologiczna, która się może jeszcze ruszyć, troszkę na dnie oceanów, trochę no też w innych aspektach i to już się nam tutaj zaczyna. No też mogą być jakieś nagłe, jak to się mówi, burze, pioruny, coś jeszcze nam tutaj takie no kwestie dodatkowe, no ale idzie wiosna, no to wiemy, że tak to się może tutaj zadziewać. No i też właśnie dla niektórych osób, które sobie pewnych rzeczy nie dopilnowały, no to też różne straty, tak, ale to też chodzi właśnie o narody, tak. Tutaj, żeby pewne osoby jeszcze sobie jakieś wyciągnęły wnioski, żeby już nie iść dalej w różnego rodzaju konsekwencje, tak to nazwijmy. No bo tak jak mówiliśmy, czas podsumowań i jeżeli ktoś popełnia błędy, to warto się przyjrzeć, dlaczego tak się dzieje, jakie wzorce powielam, tak? Czy są to właśnie te wzorce rodzinne, czy po prostu jeszcze takie narodowościowe, tak? Bo to wszystko się tutaj nam łączy, to też pracujemy na naszych sesjach i w kontekście metagenealogicznym, i w każdym innym. Zresztą te osoby, co mnie znają, to wiedzą, że coraz ciekawsze te metody tutaj mamy, <laughs> łączenie tych metod i też to dostosowanie. No właśnie, więc tak, i znowu powiem, że te osoby, co mają nasze pierścienie, czyli, bo tak jak mówię, za nie odpowiadam, czyli te, co dobraliśmy, które kupiliśmy dzisiaj, czy na targach, czy dobrałam Wam w czasie sesji, to też użyjcie je sobie, ale zróbcie tak, że na takiej zasadzie, żeby one robiły Wam pole zabezpieczające. Czyli siądźcie sobie na takim pierścieniu, siądźcie sobie, połóżcie, albo połóżcie właśnie sobie też na głowie, albo jeżeli właśnie macie dwa, no to właśnie na jednym siadacie, drugi kładziecie na głowie i wizualizujecie sobie taką kulę, taką bezpieczną kulę, w której przebywacie, także po prostu podbijcie sobie tą przestrzeń. Weźcie sobie po prostu tak jakby jeszcze mocniej wzmocnijcie, zabezpieczycie. Szczególnie, że te energie, wiadomo, są teraz takie dość mocne, tak? Więc tutaj jest zaćmienie, a tu możecie powiedzieć, nie widać nas wyraźnie, ale oczywiście w pełnym trybie bezpieczeństwa, żeby tak nie było, że potem tam gdzieś ktoś tfu, tfu, jakiś samochód go nie zauważył czy coś, więc to mówię jeszcze w innym aspekcie. No jeszcze sobie weźmiemy dwie runy Tutaj porada dla słuchaczy. No co tutaj na te następne 2 tygodnie? No starajcie się nie denerwować, tak przede wszystkim. Tak jak mówiłam, denerwować obok. Finalizujcie różne fajne kwestie. No i oczywiście korzystajcie, korzystajcie, słuchajcie, ile możecie, cieszcie się tym życiem, przejdźcie się czy do kina, czy do restauracji, czy po prostu posiedźcie na tej łące. Dobrze, słuchajcie, kończę, bo już jest 21. Tam jeszcze było pytanie, także tutaj jakby ktoś tam chciał kontakt jeszcze przez Facebook Messenger, no to pod Agnieszka Malczewska Błaszczyk, to tam możecie wysyłać wiadomość. Natomiast, no i druga, tak jak mówiłam, WhatsApp, to najchętniej, ewentualnie Telegram, tak? Też pod tym numerem 604 579 587. Natomiast tak, też miło mi powitać wszystkie osoby tutaj na live'ie, które były na żywo. Dziewczyny, pozdrawiam Was, dziewczyny, panowie. Także tutaj mamy no, różne kraje i Anglia, i Norwegia, i Szwecja, i Niemcy, i Szwajcaria, Polska i tak dalej. <laughs> Także pozdrawiam Was wszystkich i tych, których nie wymieniłam. Po prostu cieszcie się życiem i w ogóle wszystkim, co macie najlepsze.